Szokująca kontrowersja po występie Julii Żugaj, co myślą fani i krytycy. piętnasta edycja Tańca z Gwiazdami w Polsacie rozpoczęła się z wielkim hukiem, a jednym z największych wydarzeń wieczoru był debiut Julii Żugaj. Piosenkarka i influencerka zyskała ogromne wsparcie od swoich fanów, co okazało się zarówno błogosławieństwem, jak i przekleństwem. Jej występ wzbudził entuzjazm, ale i kontrowersje, które szybko zdominowały dyskusję w sieci. Julia Żugaj, znana z fenomenalnego rozwoju kariery w internecie i budowy lojalnej grupy fanów, która nazywa siebie Żugajkami, nie zawiodła oczekiwań. Jej taneczny debiut zgromadził imponujące trzydzieści osiem punktów od jurorów, w tym dwie maksymalne dziesiątki. Jednak to, co miało być triumfalnym momentem, szybko zostało przyćmione przez kontrowersje związane z głośnym wsparciem jej fanów. W trakcie występu Julii Żugaj, jej oddani fani stworzyli w studiu niesamowity hałas, co, jak się okazuje, nie wszystkim widzom przypadło do gustu. Internauci zaczęli publicznie krytykować hałas dochodzący z widowni, który zdaniem wielu utrudniał oglądanie programu. W komentarzach pojawiły się liczne głosy oburzenia, albo zapanujcie nad tymi piszczącymi dziećmi, albo nie wpuszczajcie ich na widownię. Te wrzaski w tle uniemożliwiają oglądanie, te krzyki dziesięć latek na widowni są nie do zniesienia. Rozumiem rolę idola, ale to przesada, proszę o wyciszenie tych dzieci, nie umieją się zachować. Pisali zdenerwowani widzowie. Dyskusja na temat fanów Julii Żugaj wkrótce stała się jednym z głównych tematów rozmów w internecie, wywołując gorącą debatę na temat granic wsparcia i zachowania na widowni. Krytyka ta jednak nie przyćmiła całkowicie uznania dla samego występu. Wśród komentarzy można było znaleźć również wiele pozytywnych opinii, które podkreślały jej taneczne umiejętności. Cudownie zatańczyliście. Będę co niedzielę głosowała, super energia, Julia ma ogromny talent, oglądając, byłam przekonana, że to Julia jest zawodową tancerką, a nie gwiazdą, komentowali entuzjaści. Mimo kontrowersji, debiut Julii Żugaj na parkiecie Tańca z Gwiazdami z pewnością zapisał się w pamięci widzów. Jej występ udowodnił, że jest nie tylko gwiazdą internetu, ale również utalentowaną artystką, która potrafi porwać tłumy. Z pewnością czeka nas jeszcze wiele emocjonujących chwil w kolejnych odcinkach programu, gdzie Julia będzie miała okazję pokazać swoje umiejętności w pełnej krasie, starając się jednocześnie zaspokoić zarówno oczekiwania swoich fanów, jak i krytyków. Po tak intensywnym debiucie Julia Żugaj zapowiada, że w nadchodzących odcinkach Tańca z Gwiazdami nie zabraknie emocjonujących i innowacyjnych występów. W rozmowie z dziennikarzami po swoim występie Żugaj zdradziła, że planuje zaskoczyć widzów nie tylko swoimi umiejętnościami tanecznymi, ale także wprowadzić elementy, które mają na celu wzbogacenie programu i dodanie mu nowego wymiaru. Mam nadzieję, że moje przyszłe występy będą nie tylko technicznie doskonałe, ale także pełne emocji i kreatywnych pomysłów, które sprawią, że każdy odcinek będzie wyjątkowy, powiedziała Julia.
Chcę, aby widzowie czuli się zaangażowani i zaskoczeni, a moje tańce były nie tylko spektakularne, ale także pełne osobistego wyrazu. Jednym z planowanych elementów ma być wprowadzenie interakcji z publicznością, która będzie mogła na bieżąco wpływać na wybór muzyki i stylu tańca, co ma na celu uczynienie każdego występu jeszcze bardziej unikalnym. Julia zapowiedziała także współpracę z innymi znanymi artystami i choreografami, co ma dodać świeżości i różnorodności do jej prezentacji. Przyszłość Julii Żugaj w Tańcu z Gwiazdami zapowiada się obiecująco, a jej innowacyjne podejście może przyczynić się do wzrostu popularności programu. Fani oraz krytycy będą z pewnością śledzić jej postępy z dużym zainteresowaniem. W międzyczasie reakcje na jej debiut będą również istotnym testem dla produkcji, która musi znaleźć równowagę między zapewnieniem świetnej zabawy a komfortem wszystkich widzów. Magdalena Soszyńska, której nazwisko stało się synonimem sukcesu w programie Taniec z Gwiazdami, po zakończeniu kariery tanecznej postanowiła przejść na zupełnie nowe tory. Po wielu latach trenowania uczestników i zdobywaniu serc widzów jako utalentowana trenerka, Soszyńska obecnie koncentruje się na działalności, która zaskakuje swoich fanów. Po zakończeniu przygody z Tańcem z Gwiazdami w dwa tysiące szesnastym roku, Magdalena Soszyńska zrealizowała swoje marzenie o założeniu własnej szkoły tańca Soszyńska Dance Academy w Gdańsku. Jednakże jej życie zawodowe szybko przybrało nowy kierunek. Soszyńska, która przez wiele lat była uosobieniem elegancji i wdzięku na parkiecie, teraz przeniosła swoją kreatywność do świata mody. Założyła markę odzieżową, której kolekcje są odzwierciedleniem jej osobistego stylu oraz pasji do wyrażania siebie poprzez ubiór. Jej projektantka marka, znana z kolorowych i oryginalnych sukienek, stawia na kobiecą pewność siebie i indywidualność. Kolekcje Soszyńskiej zdobyły uznanie wśród miłośniczek mody, które cenią sobie unikalne i odważne rozwiązania w odzieży. Po zakończeniu kariery tanecznej, Magdalena Soszyńska skoncentrowała się również na życiu prywatnym. Dwukrotnie stawała na ślubnym kobiercu, najpierw z tancerzem Pawłem Michną, z którym ma syna Juliana, a potem z Krzysztofem Hillarem, trenerem mówców, z którym wzięła ślub w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Para ma wspólnie córkę Amelię, a także tworzy patchworkową rodzinę, wychowując córkę Krzysztofa z jego wcześniejszego związku. Magdalena i Krzysztof prowadzą wspólny profil na Instagramie o nazwie Rodzina z odzysku, gdzie dzielą się swoimi doświadczeniami z życia rodzinnego, ukazując kulisy codziennych wyzwań i radości. Ich aktywność w mediach społecznościowych nie tylko przyciąga uwagę, ale również inspiruje innych do budowania silnych relacji rodzinnych. Oprócz kariery w modzie, Magdalena Soszyńska i Krzysztof Chyle współpracują także w ramach projektów edukacyjnych. Razem wydają książki i prowadzą szkolenia, w których dzielą się swoją wiedzą na temat relacji i rozwoju osobistego. Ich wspólne projekty cieszą się dużym zainteresowaniem, łącząc aspekty życia osobistego z profesjonalnym doświadczeniem.
Magdalena Soszyńska, znana z parkietu, teraz pokazuje, że jej talenty wykraczają poza taniec, wnosząc świeżość i innowacyjność do branży mody oraz edukacji. Jej nowa ścieżka kariery, bogata w różnorodne pasje i projekty, jest przykładem tego, jak można zmieniać swoje życie i przyciągać uwagę w różnych dziedzinach. Magdalena Soszyńska nie zamierza poprzestawać na dotychczasowych osiągnięciach i już planuje kolejne kroki w swojej karierze. Jej nowa marka odzieżowa ma w planach rozszerzenie asortymentu oraz współpracę z innymi projektantami i artystami, co ma na celu wprowadzenie jeszcze bardziej innowacyjnych kolekcji. Soszyńska planuje również zorganizować serię wydarzeń modowych i warsztatów, które będą skupiały się na promowaniu lokalnych talentów oraz edukacji w zakresie mody i stylu. Współpraca z Krzysztofem Hillarem i dalsze wspólne projekty edukacyjne są dla niej również priorytetem. Para planuje stworzyć cykl szkoleń online, które będą dostępne dla szerokiego grona odbiorców i skoncentrują się na osobistym rozwoju oraz umiejętnościach interpersonalnych. Ich książki, które poruszają tematy związane z budowaniem zdrowych relacji i rozwojem osobistym, mają na celu inspirowanie i wspieranie ludzi w dążeniu do lepszego życia. W nadchodzących miesiącach Soszyńska zamierza również skupić się na dalszym rozwoju swojej obecności w mediach społecznościowych, gdzie planuje regularnie dzielić się swoimi doświadczeniami oraz radami dotyczącymi mody i stylu życia. Jej aktywność w internecie nie tylko pozwala jej na bieżąco komunikować się z fanami, ale także umożliwia jej promowanie własnej marki i działalności edukacyjnej. Jej przyszłość zapowiada się ekscytująco, a jej fani z niecierpliwością czekają na nowe projekty, które przyniosą jeszcze więcej innowacji i inspiracji.